Dziś w ramach naszego cyklu o największych epidemiach w historii ludzkości przyjrzymy się zarazie Galena, zwanej także zarazą Antoninów, która nawiedziła starożytny Rzym w roku sto sześćdziesiątym piątym naszej ery. Epidemie w czasach starożytnych nie należały do rzadkości. Zdarzały się średnio co cztery osiem lat. Ta opisywana dzisiaj jest jednak najlepiej udokumentowaną w dziejach starożytnych, a to za sprawą rzymskiego medyka Galena, który był naocznym świadkiem tych wydarzeń. To właśnie od jego imienia i nazwy dynastii wówczas panującej przyjęła się potoczna nazwa epidemii. Zaraza pojawiła się po raz pierwszy wśród rzymskich legionistów podczas oblężenia Seleucji. Zdziesiątkowana armia rzymska zaczęła wycofywać się w głąb imperium. Wkrótce zaczęli chorować mieszkańcy Smyrny, Rzymu, Galii, Dacji oraz Egiptu. Według Galena apogeum zarazy przypadło na rok sto sześćdziesiąty ósmy i sto sześćdziesiąty dziewiąty. To wówczas zmarł cesarz rzymski Juliusz Verus. Galen opisywał zarazę jako wielką i długotrwałą. Wśród chorych pojawiała się gorączka, biegunka, ból gardła, a także pokryta krostami skóra. Ówczesny stan wiedzy nie pozwalał określić stopnia zaraźliwości nowej choroby. Stąd też chorych nie izolowano, a choroba mogła rozprzestrzeniać się na dalsze prowincje imperium. Brak leków oraz środków farmaceutycznych, a także mała ilość medyków oraz wysoki koszt ich usług sprawił, że ludzie zwrócili się ku magii. W powszechnym obiegu pojawiły się amulety i talizmany mające chronić przed chorobą. Przyczyn epidemii szukano także w gniewie bogów. Wzmogły się prześladowania chrześcijan. Męczeńską śmiercią zginął między innymi pierwszy biskup Lyonu, Fotyn lub Potyn. Epidemia zabijała około dwóch tysięcy Rzymian dziennie. Łącznie pochłonęła nawet pięć milionów ofiar, co stanowi dwadzieścia procent populacji ówczesnego Imperium Rzymskiego. W wyniku epidemii doszło do katastrofy demograficznej. Brak rąk do pracy spowodował klęskę głodu oraz znaczny spadek dochodów z podatku. Doprowadziło to do kryzysu państwa rzymskiego w następnym stuleciu, a pośrednio także do upadku Imperium Rzymskiego dwa wieki później.